Nie możemy wracać do tego, co nas zniszczyło. I wiem, że łatwo się mówi i w tym odcinku będę mówić my zamiast wy, bo to nie chodzi o was, tylko o nas wszystkich, razem ze mną, bo ja też bardzo <laughs> często to robię, ale my najczęściej wracamy do tego, co nas zniszczyło, co nam zepsuło to życie, co nas zepsuło, tylko i wyłącznie dlatego, że boimy się po prostu nieznanego. Boimy się wejść na ten nieznany grunt, boimy się po prostu coś zmienić w swoim życiu i myślimy, że brak tej zmiany będzie lepszy niż to, co nas krzywdzi. Nie wiem, czy światło dobrze pada. No jest taki cień, no jest git. I zastanówcie się nad tym, bo z doświadczenia wiem, że wejście w te nieznane lądy najczęściej jest takim mieszanym odczuciem, bo niby robisz coś, czego tak naprawdę nigdy w życiu nie robiłeś, ale później cieszy cię to, bo czegoś się uczysz. Ale mi światło wali po oczach. I czy to jest na przykład zmiana szkoły, czy zmiana pracy? Ja wam powiem z doświadczenia, ja i zmieniłem szkołę, i zmieniłem pracę, więc wiem, na jakiej zasadzie to może wyglądać. Po prostu boisz się nieznanego. Ja miałem taką sytuację, że szkołę zmieniłem na zaoczną i długo się naprawdę zastanawiałem, czy to zrobić. I patrząc na moje życie, mogłem to zrobić wcześniej, po prostu się bałem. Ja się bałem iść do nowej szkoły, ja się bałem poznawać nową klasę, której nawet nie poznałem do teraz, bo nie potrzebuję, nie potrzebuję znać tych ludzi. Bałem się, co pomyślą inni, bałem się, co pomyślą koledzy, znajomi, klasa, co pomyśli ktokolwiek inny, nie ja. Nie patrzyłem na swoje uczucia. Tak samo zmieniłem pracę i tak samo był ten strach przed tym, że ludzie się zmienią, że praca się zmieni, szef się zmieni. Ja nie wiem, gdzie idę, nie wiem, jak idę, nie wiem, po co idę i nie wiem, do kogo idę. Nie wiem, na co się piszę, ale to zrobię. Po prostu czuję, że tam będzie lepiej. Na tej zasadzie. I dlatego właśnie to zrobiłem i przełamałem ten strach przed tym nieznanym. W każdej sytuacji, w której przełamuję ten strach przed nieznanym i robię rzeczy, których tak naprawdę wcześniej nie robiłem, to mnie to cieszy, ale na początku boję się tego zrobić. Kiedyś nagrywałem odcinek o tym, że przez siedem dni codziennie dwa razy wchodziłem do Wisły i morsowałem. I było to dla mnie coś nowego. Bałem się tego.
Tutaj. Ach. Dobra. I wskakujemy do lodowatej wody. I tak jak mówiłem,
Stawałem nad tą Wisłą i zastanawiałem się, czy ja chcę wejść, ale w sumie to nie wiedziałem. I po dziesięciu piętnastu minutach stania praktycznie w minus dziesięciu stopniach, w samych majtkach, tylko dlatego, że chciałem wejść do tej wody, ale się bałem, bo się bałem tego nieznanego, bałem się tego uczucia, bałem się tego bólu, bałem się po prostu tam wejść, to ja traciłem ciepło, które wytworzyłem z rozgrzania się, z tego biegania wcześniej, bo jak wchodzicie do zimnej wody, to najlepiej się rozgrzać wcześniej, żeby krew wam płynęła w organizmie i tak dalej, się rozgrzewacie. Więc ja traciłem to ciepło, Ja cały czas się oziębiałem, bo cały czas było zimniej. Wiecie, byłem bez ciuchów, więc moje, mój organizm nawet nie wydzielał już ciepła, tylko cały czas go oddalał i po tych dziesięciu piętnastu minutach dopiero wchodziłem do tej wody. Ledwo co, ale wchodziłem. I jak wychodziłem, to byłem zły na siebie, że nie wszedłem tam wcześniej. Że nie byłem w stanie wziąć się w garść po prostu i wejść tam wcześniej i wtedy jakbym to zrobił na samym początku, to ja po tym jak wyszedłem z wody, to ja czułem, że ja dziesięć minut temu mogłem wyjść z tej wody. Że już dziesięć minut temu mogłem skończyć ten challenge i po pięciu minutach być już w samochodzie, bo ja jeszcze się musiałem ubrać, ja jeszcze musiałem wziąć cały sprzęt. Praktycznie, wiecie, w tym stanie oziębienia po pięciu minutach w lodowatej Wiśle przy minus dziesięciu stopniach, gdzie rzeka jest najgorszym miejscem do morsowania, bo ta woda cały czas płynie. I wiecie, jak to jest pod prysznicem, jak macie zimny prysznic, to jak woda płynie na przykład z góry, to o wiele gorzej się pod nim stoi, niż jak macie stałą wannę, że na przykład leżycie sobie w zimnej wodzie w wannie. Więc boimy się tego nieznanego, ale to właśnie nieznane będzie budować nas, nasze nawyki, nasze samopoczucie i to, czy jesteśmy w stanie się wyrwać po prostu z takiej naszej rutyny życiowej, dziennej, bo inaczej będzie ciężko. Jak będziecie cały czas chodzić do tej jednej pracy, jak będziecie chodzić do tej szkoły, której nienawidzicie, ale powiecie sobie, a to jeszcze trzy cztery lata, ciężko. I na sam koniec Wam powiem, że właśnie w tym nieznanym mamy największe ścieżki rozwoju. Bo jak teraz się nie rozwijacie, albo rozwijacie się powoli, to najczęściej robicie coś, co by można było poprawić. Moglibyście po prostu pójść w inną ścieżkę albo w coś, czego jeszcze nie robiliście, czyli w to nieznane, żeby móc się rozwijać bardziej. Chyba wszystko powiedziałem. Trzymajcie się, cześć.